Salonu i kuchni. Miłego oglądania. I oczywiście bardzo serdecznie witam na kanale Uporządkowana. Dzisiejszy filmik to nie będzie taki typowy vlog, wiem, że bardzo lubicie, ale mam trochę jeszcze takich zaległych nagrań, które no, chciałabym jak najszybciej Wam tutaj wrzucić, ponieważ wielkimi krokami zbliżają się jednak święta Bożego Narodzenia i ten taki okres przed, więc nie wiem, czy zrobimy jakąś taką serię porządków przed świętami. Najlepiej by było, jakbyście dali mi znać, co Wy byście chcieli zobaczyć. Czy na przykład sprzątamy pomieszczenie po pomieszczeniu, czy sprzątamy, nie wiem, że na przykład w jeden dzień okna, w drugi dzień, chociaż niekoniecznie okna, bo to też nie wiadomo, jak się trafi nam pogoda. A nie będziemy, nie wiem, gdzieś tam szorowały okien, jak na przykład będzie gdzieś tam zimno, mróz, plucha, bo no wiecie, no też nasze zdrowie jest najważniejsze. Ale czy właśnie zrobimy jedną rzecz w, naraz, w sensie takim, że na przykład, nie wiem, wszystkie szafy, albo wszystkie szafy od góry, albo wszystkie lampy, czy właśnie pomieszczeniami, no to dajcie mi pro, pro, proszę <laughs> znać. Może macie jeszcze jakiś inny pomysł, więc też byłoby rewelacyjnie, żeby zrobić też może coś nowego. Póki co mam trochę inne rzeczy takie na głowie i nie będę Wam ukrywała, nie, nie zastanawiałam się jeszcze nad tym, bo muszę zobaczyć, jak to wszystko mi się tam ułoży. Ale jeśli wy, wy byście mieli jakieś tutaj fajne pomysły, to proszę podzielcie się. No i wracając do porządków, to widzieliście, jak kuchnia wyglądała przed i do czyszczenia używałam płynu do mycia naczyń z Dealz. Kilka razy już o nim mówiłam, nie byłam ostatnio, więc nie wiem, czy nadal jest. Chyba jest, bo wydaje mi się, że on jest raczej w takiej stałej ofercie. Jest różowy i żółty. Ja osobiście bardziej lubię ten żółty. Nie wiem dlaczego. Nie ma, one są w działaniu takie same, ale w zapachu jakiegoś, jakiejś różnicy też za dużej <laughs> nie odczułam. Nie wiem, to jest jakaś tylko i wyłącznie taka moja preferencja, że wolę żółty, ale jeżeli chodzi o jakiś sensowny <laughs> argument, to tutaj Wam nie podam, bo nie mam. W każdym razie oba są w działaniu takie same.